Ja jestem Nela i lubię tu chodzić, bo podobno lubię się tu bawić i malować. Ja jestem Marysia, podoba mi się tu, bo poznałam nowych przyjaciół i jest tu fajnie.
Nazywam się Wiktor i bardzo lubię tu się bawić i lubię być przed telewizorem grać.
Jestem Ala i bardzo mi się tu podoba, bo lubię rysować i się tu bawić.
Tutaj można akurat się bawić w klocki Minecraft i można poćwiczyć boks, no bo jest taka maszynka i można poznać nowych przyjaciół. Nazywam się Nikola i w bazie przyjaźni mogą być warsztaty.
Nazywam się Michał i tutaj jest fajnie, bo tu są gry na telewizorze i tutaj jest ścianka i takie można się bawić, piłkarzyki, gry i zabawy klocków Minecraft i zajęcia.